Moja historia zaczyna się pewnej nocy, która wydawała się zwykłym wieczorem w koreańskim salonie karaoke. Byłem wtedy Davidem Jungiem, drąc się do piosenki pop. Wyglądałem jak każdy inny biurowy facet szukający odrobiny zabawy po godzinach. Ale gdy tylko wyszedłem na korytarz i drzwi pokoju zamknęły się za mną, zdjąłem maskę. Uśmiech zniknął, zastąpiony zimnym, ostrym spojrzeniem. Mało kto wiedział, że ten biurowy facet był kiedyś tajnym agentem wywiadu USA wykonującym zadanie. W tym samym czasie, w pobliskim luksusowym hotelu, kobieta o imieniu Rebecca również odgrywała swoją rolę, która nie mogła być bardziej doskonała. Nosiła fałszywy ciążowy brzuch, by się wtopić. Jej celem był Karpov, wysoki rangą rosyjski ambasador. Udawała, że ma bolesne skurcze i podeszła do ochrony ambasadora. Kiedy młodociani ochroniarze stracili czujność, by jej pomóc, szybko zamieniła telefon ambasadora. Kiedy Karpov odebrał później telefon, ten wywołał śmiertelny skurcz. Zmarł na miejscu. Ucieczka Rebeki była równie imponująca. Kiedy zatrzymano ją w windzie, przemieniła się z wątłej ciężarnej w maszynę do zabijania, eliminując rosyjskiego agenta z przerażającą skutecznością. Gdy tylko drzwi się otworzyły, skierowano w nią tuzin luf, ale w jakiś sposób zdołała uciec. Przez cały ten czas obserwowałem ją z ukrycia, ale nie po to, by jej pomóc. Moim zadaniem było ją schwytać. Rebecca pośpiesznie się oddaliła. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiła, było zmianę wyglądu, aby zgubić każdego, kto ją śledził. Zamieniła też swoją elegancką garsonkę na bardziej dyskretny i codzienny strój. Ta szybka metamorfoza świadczyła o instynkcie dobrze wyszkolonego agenta, który zawsze był o krok do przodu. Nie udało mi się jej złapać. Nie dlatego, że zmieniła wygląd, ale dlatego, że nawet używając samochodu jej koleżanki, Rebecca zniknęła jak duch. Tymczasem w tajnym miejscu kobieta o imieniu Juno, bezwzględna szefowa prywatnej organizacji wywiadowczej o nazwie Cadis, torturowała własnego agenta. Była zimną i okrutną kobietą, która właśnie odkryła, że istnienie jej organizacji jest zagrożone. Cadis była organizacją widmem, której żadnemu rządowi nie udało się odkryć. Kiedy ostatni agent wreszcie przyznał się do wycieku danych, Juno nie okazała mu litości i zabiła go na miejscu. Niedługo potem Oliver, jej syn, zadzwonił z wiadomością o sukcesie misji w Korei, ale o tym, że cały jego zespół został wyeliminowany przez tajemniczego mężczyznę. Juno wpadła w szał, gdy zdała sobie sprawę, że celem tego mężczyzny była Rebecca, jej najlepsza zabójczyni. Po utracie tropu za Rebecką, posprzątałem wszystkie ślady, następnie udałem się na stację kolejową, ale nie mogłem wyrzucić jej obrazu z głowy. Zadzwoniłem do mojej żony, Yunju, i powiedziałem, że nie wrócę do domu, dopóki nie sprowadzę Rebeki. Wtedy prawda wyszła na jaw w bolesny sposób. Rebecca jest moją córką. A 9 lat temu musiałem udawać martwego, aby chronić ją przed moim dawnym ugrupowaniem. Musiałem ją porzucić, aby dać jej szansę na normalne życie. Yunju, macocha Rebeki, błagała mnie, abym się zatrzymał, nie dlatego, że nienawidziła Rebeki, ale z obawy, że Cadis będzie mnie ścigać. Ale uciekałem już wystarczająco długo. Byłem gotów zaryzykować wszystko, by odzyskać moją córkę od organizacji, która uczyniła z niej maszynę do zabijania.
W międzyczasie Juno i Oliver byli w drodze do Korei. Ogarnęło ich poczucie niepokoju. Obawiali się, że jeśli misja Rebeki zostanie ujawniona i upubliczniona, CIA będzie miała pretekst do wyeliminowania Cadiz, organizacji, która od dziesięcioleci ukrywała się w cieniu. Gdy kwatera główna Cadiz była w stanie wysokiego alarmu, musiałem działać. Wiedziałem, że muszę zwrócić na siebie uwagę Rebeci, więc postanowiłem zostawić wskazówkę. Celowo zostawiłem w samochodzie adres i rozbiłem przed nią szybę. Wiedziałem, że zabójca z jej instynktami zauważy coś niezwykłego. Po zastawieniu pułapki udałem się do jadłodajni mojego starego przyjaciela, Shik Choi. Jadłodajnia była tylko przykrywką, Shik Choi był mistrzem fałszerstwa, specjalizującym się w fałszywych dowodach tożsamości i paszportach. Nawiązaliśmy do starych czasów. Prawda jest taka, że kiedyś byłem częścią Cadiz, nawet jednym ze współzałożycieli. Podczas dawnej misji mój cały zespół został zlikwidowany przez grupę terrorystyczną, a ja byłem jedynym ocalałym. Aby chronić moją małą córkę, Rebecce, przed tym samym losem, poprosiłem Shik Choi, aby pomógł mi sfingować śmierć. Tym razem potrzebowałem jego pomocy jeszcze raz, aby zdobyć fałszywe paszporty dla nas obojga, abyśmy mogli uciec do Wietnamu, gdy tylko ją uratuję. Shik Choi wiedział, że to niebezpieczna prośba, ale zgodził się pomóc, ponieważ kiedyś uratowałem mu życie. Z drugiej strony Rebecca i jej zespół znaleźli mój samochód. I, jak przewidywałem, znalazła zostawiony przeze mnie adres. Bez wahania, ona i cały zespół przygotowali się do schwytania celu. W tym samym czasie Juno dotarł do oddziału Cadiz w Korei i ostrzegł Rebecce, że ich cel jest wielokrotnie groźniejszy niż ktokolwiek, z kim kiedykolwiek mieli do czynienia. W dwudziestoletniej historii organizacji nikt nigdy nie przerwał w ten sposób operacji Cadiz. Następnie, w bezpiecznym domu, przygotowałem się do konfrontacji. Starannie rozmieściłem materiały wybuchowe w całym domu. I jako gest uczucia zrobiłem hot teok, koreański słodki naleśnik, który uwielbiała jako dziecko. Miałem nadzieję, że znajomy przysmak przywoła wspomnienia i sprawi, że zawaha się. Kiedy Rebecca i jej zespół weszli do domu, poruszali się bardzo ostrożnie. W kuchni Rebecca znalazła talerz z hot teok. Zamarła, a jej umysł zalały wspomnienia o ojcu. Teraz zrozumiała, że jej cel nie jest obcym człowiekiem. To był jej ojciec. Kiedy Rebecca była jeszcze zdezorientowana, zdetonowałem serię materiałów wybuchowych. Wybuchła strzelanina i członkowie zespołu Rebecci byli po kolei eliminowani. Wpadła wściekle do ostatniego pomieszczenia magazynu, zdeterminowana zabić tego, kto wyeliminował cały jej zespół. Ale zamiast tego znalazła zdjęcie dziewczynki i jej ojca. Wtedy właśnie ja się pojawiłem. Rebecca była w absolutnym szoku. Ojciec, o którym myślała, że zmarł przez ostatnie 9 lat, ojciec, za którym płakała, stał przed nią, zupełnie zdrowy. Próbowałem wszystko wyjaśnić, ale Rebecca była w szoku i złości. Do tego dochodziło głębokie poczucie zdrady.
Ból, jakiego doświadczyła po mojej pozornej śmierci, zaczynając od 14 roku życia, wywołał w niej wściekłość. Reagowała instynktownie, atakując i obezwładniając mnie. Rebecca zadzwoniła następnie do Juno, aby zgłosić, że cel został zneutralizowany, ale była wściekła, że Juno nie powiedziała jej, że celem jest jej biologiczny ojciec. Juno była równie wstrząśnięta jak Rebecca, dowiedziawszy się, że wciąż żyje. Uważała, że przez cały ten czas nie żyłem. Zdając sobie sprawę z ogromnego zagrożenia, jakie stanowiłem, Juno potajemnie rozkazała pozostałym członkom zespołu Rebecci, aby mnie zabili. W tym czasie, rozdarta między lojalnością wobec Juno a nowo odkrytą prawdą, Rebecca wybrała ochronę swojego ojca. Musiała zabić własnych towarzyszy broni, aby mnie uratować, upewniając się, że nie umrę po raz drugi. Rebecca wiedziała, że nie ma już odwrotu z Cadiz. Teraz Juno uznałaby ją za zdrajczynię. Jedynym wyborem było podążanie za ojcem. Następnego dnia udaliśmy się do sklepu spożywczego po zaopatrzenie. Powiedziałem jej, że zdobędziemy nowe paszporty od Shik Choi i uciekniemy do Wietnamu. Jednak plan nie przekonał Rebeki. Znalazła chwilę samotności w łazience, aby zadzwonić do Juno, mając nadzieję, że przekona ją o swojej lojalności. Ich więź była niemal matczyna, a Juno kształtowała Rebekę na zabójcę od jej nastoletnich lat. Juno kazała jej wracać, odwołując się do głębokiej lojalności, która była w niej pielęgnowana przez lata. Nieświadomy telefonu, spanikowałem, gdy Rebeka nie wyszła z łazienki. Myślałem, że uciekła, ale czekała na mnie na zewnątrz. Pojechaliśmy do Busan, czekając na przesłanie paszportów. Po drodze natknęliśmy się na surowy posterunek policji i natychmiast wiedziałem, że stoi za tym Juno. Doszło do napiętego starcia, a następnie brutalnej strzelaniny. Ale dzięki naszej doskonałej koordynacji, my, ojciec i córka, pokonaliśmy policję i uciekliśmy. Tymczasem Juno i Oliver, nie mogąc mnie schwytać, wymyślili nowy plan, aby porwać moją żonę, Yunju. Wiedząc, że na pewno przyjdę jej na ratunek. W tym samym czasie poznajemy nową postać, technika od klimatyzacji o imieniu Ligan. Naprawia klimatyzację i systemy bezpieczeństwa w domu zamożnej pary. Właścicielka domu zaproponowała mu kaki w podziękowaniu za jego pracę. Ale jego przyjazny wygląd zniknął, zastąpiony zimnym, zabójczym spojrzeniem. Spokojnie oświadczył parze, że mąż ukradł pieniądze organizacji mafijnej i że on sam jest płatnym zabójcą wynajętym przez inną organizację o nazwie Arirang. Został wynajęty, aby ich zabić. Po tym, jak Lee wyeliminował swój cel, otrzymał nowe zlecenie od Juno, aby mnie zabić i schwytać Rebecce żywcem. Tymczasem ja i Rebeka zrezygnowaliśmy z planu udania się do Busan i zamiast tego pojechaliśmy do mojego bezpiecznego domu w Daegu. Tutaj napięcie między nami w końcu zelżało. Rebecca, która była pełna żalu, zaczęła otwierać się przed swoim ojcem. Nawet wspólnie wypiliśmy herbatę i zaśpiewaliśmy piosenkę z jej dzieciństwa. Drobny moment spokoju pośród całego chaosu. Nieświadoma tego, że do jej herbaty wsypałem silny środek uspokajający.
I zemdlała. Gdy była nieprzytomna, przeszukałem jej rzeczy i telefon, aby upewnić się, że nie ma żadnych urządzeń śledzących ani podsłuchowych. Wracając do kwatery głównej Cadiz, Juno miała gościa senatora Dawsona, potężnego człowieka, który był również jej doradcą z czasów CIA. Przybył do Korei Południowej, aby zbadać zabójstwo rosyjskiego ambasadora Karłowa i jest bardzo podejrzliwy wobec zaangażowania Juno. Juno zachowała spokój, zaprzeczając wszystkiemu. Krótko mówiąc, kiedy Rebecca się obudziła, była wściekła, że ją odurzyłem. W gniewie powiedziała, że chce wrócić do Juno, kobiety, która opiekowała się nią od dziecka. Ale powiedziałem jej prawdę. Juno nigdy nie kochała jej jak córki. Traktowała ją jedynie jako narzędzie, bezmyślną maszynę do zabijania. Rebecca wpadła w szał z powodu tego i rzuciła się na swojego ojca. Ale uspokajający środek wciąż działał i nie była moim przeciwnikiem. Kiedy Rebecca się uspokoiła, usiadłem i wyjaśniłem powody, dla których sfingowałem swoją śmierć 9 lat temu. Byłem na misji na Filipinach z moim zespołem, kiedy zostaliśmy zaatakowani. Byłem jedynym, który przeżył. W kryjówce terrorystów znalazłem teczkę zawierającą informacje o mojej rodzinie i odkryłem, że wszyscy byli celami. Sfingowałem swoją śmierć, aby sprawić, by pomyśleli, że nie żyję i usunąć moją rodzinę z ich czarnej listy. Rebecca zaniemówiła. Rozumiała moją decyzję, ale nie mogła pogodzić się z tym, że przez 9 lat musiała żyć jako sierota. Przeprosiłem i obiecałem, że będę dla niej dobrym ojcem. Nasz wzruszający moment przerwał paniczny telefon od Yunju, mówiący, że jest śledzona przez agentów Cadisa i ludzi Lee na stacji kolejowej. Słysząc to, kazałem Rebece zostać, a sam ruszyłem, by ratować żonę. Dotarłem na stację i z cichą precyzją wyeliminowałem wszystkich agentów. Następnie, korzystając z krótkofalówki, wysłałem ostrzeżenie do Juno, grożąc, że będę ścigać ją i wszystkich agentów Cadiz, jeśli odważą się zbliżyć do mojej rodziny. Juno, w panice, wysłała swoich ludzi, by mnie wyeliminować, ale gdy tylko się zbliżyli, pojawiła się Rebecca i dołączyła do walki. Nasza dwójka rozdzieliła się, by stawić czoła przeważającym siłom wroga i wyeliminowaliśmy wszystkich. Pomimo tego, że ja i Rebeka pokonaliśmy agentów, niespodziewanie stanęliśmy twarzą w twarz z Lee. Lee nie był byle kim, a w późniejszej walce zadał mi cios w bok, głęboko raniąc. Z pomocą Rebecki wsiadłem do pociągu, aby uciec. Rebecca była przerażona raną ojca i próbowała udzielić mi pierwszej pomocy. Ale jej uwaga skupiła się na czymś innym, gdy pojawiła się moja żona, Yunju, i moja mała córka, Minhee. Widok ten wzbudził w Rebece falę zazdrości. Bolesne było dla niej świadomość, że jej ojciec założył nową rodzinę bez niej. Jeszcze bardziej bolesne było widzieć, że kocha swoją nową córkę bardziej niż ją. Kiedy Rebecca opatrywała moje rany, zadzwoniłem do Shik Choi i nalegałem, by natychmiast wysłał mi paszport, wiedząc, że Juno i jej ludzie wkrótce nas znajdą. Z drugiej strony Rebecca nie mogła się powstrzymać i zaczęła przesłuchiwać Yunju, pytając, jak jej ojciec mógł tak łatwo iść dalej, kiedy straciła go przez 9 lat. Rebecca miała złamane serce, czując, że jej świat jest absolutnie niesprawiedliwy.
Po tym wszystkim, co przeszła, teraz musi zmierzyć się z faktem, że ma macochę i przyrodnią siostrę. Ja, czując ciężar przeszłych działań, mogłem tylko przeprosić za to, że od razu nie powiedziałem jej o Yunju. Sprytnym posunięciem zatrzymałem pociąg, pociągając za hamulec bezpieczeństwa i wszyscy uciekliśmy przed dotarciem do następnej stacji, aby uciec przed pościgiem Juno. Pobiegliśmy do najbliższego portu i na czas wskoczyliśmy na ciężarówkę jadącą do Pusan. Przed wyjazdem sprytnie umieściłem nasączoną krwią szmatkę na innej ciężarówce, wiedząc, że oszuka to Lee i agentów Cadiz. Mój plan powiódł się idealnie, a wróg podążył za niewłaściwym pojazdem. Następnego dnia rodzina w końcu dotarła do bezpiecznego domu w Pusan. Yunju martwiła się, bojąc się o bezpieczeństwo Minhi. Obiecałem jej, że ich córka będzie bezpieczna, a ponieważ był to jej urodziny, czułem się jeszcze bardziej winny. Obiecałem Yunju, że najpierw zapewnię bezpieczeństwo Minhi, zanim przejdę do mojego planu. Tymczasem Juno jest w wielkim stresie. Senator Dawson trzyma ją na oku i podejrzewa, że jej syn, Oliver, zabił informatora CIA w Korei Południowej. Oliver stanowczo zaprzecza, ale Juno nie wierzy swojemu synowi. Jedyną osobą, której naprawdę ufa, jest Rebecca. Ta oczywista faworyzacja sprawia, że Oliver czuje się jak niechciane przybrane dziecko. Twierdzi, że Rebecca ich zdradziła i zgodnie z zasadami organizacji zasługuje na śmierć. Błaga matkę, aby pozwoliła mu wziąć udział w walce i udowodnić swoją wartość, eliminując zarówno mnie, jak i Rebecce. W tym samym czasie Rebecca bawiła się z Minhi, ale nie lalkami. Uczyła dziewczynkę strzelać. Yunju weszła i z przerażeniem nazwała Rebecce bezduszną psychopatką. Obawiała się, że jej niewinna córka zamieni się w okrutnego zabójcę, tak jak Rebecca. Na szczęście udało mi się załagodzić sytuację, ale sam byłem przytłoczony poczuciem winy. Wiem, że to wszystko, wojna, strach, rodzinne konflikty, to moja wina. Jest to wynik mojego wyboru sprzed 9 lat. Aby wszystko naprawić, zebrałem Yunju i Rebecę, aby zrobić tort urodzinowy dla Minhi. Kiedy razem piekli ciasto, wydarzyło się coś niewiarygodnego. Po raz pierwszy Rebeka naprawdę się uśmiechnęła. A wszystko dzięki Minhi. W szokującym zwrocie akcji Lee namierzył restaurację z makaronem Shik Choi. To dowiodło, że jego reputacja jest prawdziwa. Łowca, który zawsze znajduje swoją ofiarę. Zaszantażował pracowników Shik Choi, aby zwabili go na zewnątrz, wiedząc, że to jedyny sposób, aby się do niego zbliżyć. Shik Choi, który przygotowywał mój paszport, został zaatakowany przez Lee. Zaciekle się bronił, ale nie mógł przeciwstawić się brutalności Lee i został śmiertelnie raniony. Nawet umierając, Shik Choi odmówił ujawnienia mojego miejsca pobytu, dotrzymując obietnicy wierności swojemu przyjacielowi. Ale Lee znalazł paszport, a wraz z nim lokalizację mojego bezpiecznego domu. Natychmiast zameldował Juno, że Shik Choi zrobił nowy paszport dla mnie i Rebeki. Czując się zdradzona przez swoją podopieczną, Juno udała się prosto do biura senatora Dawsona z aktami sprawy.
Obarczyła Rebekę całą winą, wrobiając ją jako zdrajcę, który zaplanował zamach na rosyjskiego ambasadora Karpowa. Tego wieczoru udałem się na targ, aby spotkać się z Shik Choi, ale po 30 minutach czekania poczułem, że coś jest nie tak. Zauważyłem, że Oliver i ludzie Lee śledzą mnie z cienia. Wiedziałem, że muszę działać szybko. Rzuciłem się w kierunku mojej rodziny. Zamierzałem zabrać ich do portu, a następnie wsiąść na łódź na wyspę Geoje. Po dotarciu do portu wynająłem łódź i kazałem Yunju i Minhee uciekać, podczas gdy ja i Rebeka przygotowywaliśmy się do walki o życie. Nasza dwójka działała w doskonałej harmonii, tworząc wyrafinowaną pułapkę dla naszych wrogów. Gdy liczba wrogów zaczęła maleć, zwabiłem pozostałych na odludne miejsce, gdzie Rebeka miała stawić czoła Oliverowi, a ja Lee. W brutalnej walce udało mi się postrzelić Lee i zrzucić go do wody, nieprzytomnego. Następnie pobiegłem sprawdzić Yunju i Minhee, zanim pomogłem Rebece. Gdy Rebeka już sobie poradziła z Oliverem, zagroziłem, że go zabiję, jeśli nie powie nam wszystkiego. Z pistoletem przyłożonym do skroni Oliver w końcu wyznał szokującą tajemnicę. 9 lat temu Juno celowo zastawiła na mnie pułapkę podczas misji na Filipinach. Sprzedała moje i Rebeci informacje terrorystom, aby mnie zabić i przejąć pełną kontrolę nad Cadiz. Słysząc prawdę, zarówno ja, jak i Rebecca byliśmy przepełnieni wściekłością. Zanim historia potoczy się dalej, cofnijmy się o 9 lat. Ja i mój zespół uciekaliśmy przed terrorystami na Filipinach. Właśnie poprosiłem Juno o pomoc, ale niespodziewany pocisk z drona trafił w nasz pojazd. Byłem przerażony, widząc, jak mój cały oddział został unicestwiony w mgnieniu oka. Byłem zmuszony stawić czoła terrorystom sam. Pokonałem ich, ale pozostałem jedynie złamanym człowiekiem stojącym pośród ciał moich przyjaciół. Nawet wtedy miałem przeczucie, że Juno mnie zdradziła, ale nie miałem dowodów. Następnej nocy chłodna i wyrachowana Juno odwiedziła 14-letnią Rebecce. Z fałszywym smutkiem na twarzy powiedziała Rebecci, że jej ojciec nie żyje. Wiadomość ta złamała Rebecce, która teraz straciła oboje rodziców. Wracając do teraźniejszości, grupa agentów Cadiz znajdowała się na morzu, wrzucając ciała poległych towarzyszy do wody. Kiedy przygotowywali się do wyrzucenia ciała Lee, byli zszokowani, gdy zabójca, który został wielokrotnie postrzelony i wrzucony do morza, nagle ożył. Jego niezwykła wytrzymałość była przerażająca. Juno zapytała wtedy Lee o Olivera, ale zabójca nie wiedział, gdzie jest. Wygląda na to, że wziąłem go jako zakładnika. Tymczasem ja i moja rodzina ukrywamy się w ogromnym magazynie eksportowym. To nie był zwykły magazyn. Należał do ojca Yunju, potężnego i szanowanego barona mafii. Ukrywanie się tutaj było najpewniejszym sposobem na uniknięcie zarówno policji, jak i Cadiz. Przybyłem do teścia z prośbą o pomoc w ucieczce mojej rodziny do Japonii, ale starzec, który nigdy nie zaakceptował mnie ani mojego niebezpiecznego stylu życia, odmówił stanowczo.
Chroniłby swoją córkę i wnuczkę, ale nie chciał mieć nic wspólnego ze mną ani z Rebecką. Gdzie indziej senator Dawson potajemnie badał Juno i Cadisa. Ani przez sekundę nie wierzył, że Rebecca działała sama w zabójstwie Karpowa. Jako były mentor Juno wiedział, jak myśli i wiedział, że to ona była mózgiem operacji. Tego, czego nie wiedział, to że Juno miała szpiega w swoim zespole. Dowiedziała się o planie jej aresztowania i postanowiła zająć się tym osobiście. Tymczasem Juno wysłała mi wiadomość głosową, oferując układ. Jeśli wydam Olivera, zostawi moją rodzinę w spokoju. Słysząc to, Rebecca i ja od razu wpadliśmy na pomysł. Poszliśmy do magazynu, gdzie przetrzymywano Olivera na przesłuchanie. Rebecca próbowała pierwsza, ale on nic nie powiedział. Wtedy zastosowałem stary trik, pułapka psychologiczna. Zmontowałem nagranie głosu Juno, sprawiając, że brzmiało to tak, jakby nie dbała o Olivera i była gotowa pozwolić mu zginąć. Chociaż Juno naprawdę kochała swojego syna, Oliver poczuł się opuszczony przez własną matkę. W przypływie gniewu i rozpaczy wyjawił wszystkie sekrety Cadisa. Po dramatycznym wyznaniu Olivera Rebecca i ja wiedzieliśmy już wszystko. Dowiedzieliśmy się, że Juno zawarł tajny układ z Karpowem, rosyjskim urzędnikiem, aby pomóc w infiltracji rosyjskiego rządu przez agentów Cadisa. Kiedy układ został sfinalizowany, Juno popadł w paranoję, że Karpov go zdradzi, więc nakazał Rebece go zabić. Oliver ujawnił również swoje własne mroczne sekrety. Zamordował swojego najlepszego przyjaciela, informatora CIA, który wykonywał misję zdobycia tajnych informacji Cadisa, a to doprowadziło senatora Dawsona do zbadania sprawy. Juno miał na oku senatora, więc był naszą przynętą, aby go znaleźć. Gdy prawda wyszła na jaw, wrzuciłem Olivera do bagażnika, podczas gdy ja i Rebecca przygotowywaliśmy się do wyjazdu do Seulu. Przed wyjazdem pożegnałem się szczerze z Yunju i Minhee. Yunju powiedziała mi, że chociaż Rebecca wydaje się być psychopatką, nadal potrzebuje miłości ojca. Wierzyła, że pod moim przewodnictwem Rebecca może zostać uzdrowiona i stać się lepszą osobą. Pożegnałem się również z moją teściową, dobrą kobietą, która zawsze mnie wspierała. Życzyła mi powodzenia i kazała mi wrócić bezpiecznie, aby mogli wieść normalne życie. Po przyjeździe do Seulu, ja i Rebecca zaczęliśmy śledzić każdy ruch senatora Dawsona. Opracowaliśmy plan, by zdobyć jego harmonogram na dany dzień. Poleciłem Rebecce stworzyć dywersję celowo wpadając na asystenta senatora, przez co ten upuścił wszystkie swoje rzeczy. Kiedy asystent gorączkowo zbierał swoje rzeczy, ja potajemnie podłączyłem urządzenie do jego telefonu. Plan powiódł się znakomicie i udało mi się pobrać całą listę spotkań senatora Dawsonsa na dany dzień. Zanim przystąpiliśmy do działania, powiedziałem Rebecce, że nie musi już brać w tym udziału. Wiedziałem, że w głębi duszy wciąż walczyła z Juno, kobietą, która ją wychowała. Ale Rebecca miała nowy ogień w sercu. Nie walczyła już dla mnie. Walczyła dla siebie. Chciała zemścić się na Juno za manipulowanie całym jej życiem.
Tej nocy udaliśmy się na zatłoczony targ, gdzie senator Dawson miał spotkać się z urzędnikiem rządowym. Czekając, poświęciłem chwilę, by zapoznać Rebecce z koreańskim jedzeniem ulicznym. Krótka, ale znacząca chwila więzi. Kiedy w końcu pojawili się senator i jego ochroniarze, zadzwoniłem do niego i poprosiłem o prywatne spotkanie, aby porozmawiać o Juno, mówiąc, że mam kluczowe dowody, by ją obalić. Rebecca stworzyła dywersję, pozwalając mi na prywatną rozmowę z senatorem. Podczas tej rozmowy zaoferowałem mu układ. Senatorowi Dawsonowi dostarczyłbym wszelkie informacje dotyczące zabójstwa Karpowa i informatora CIA. Bylele senatorka pomoże nam zniszczyć Juno i Cadiz. Aby domknąć umowę i wzbudzić podejrzenia Juno, zabrałem nawet telefon Olivera, udając, że Oliver ją zdradził. Po zawarciu porozumienia z senator Dawson, celowo pozwoliłem Oliverowi odejść, odsyłając go prosto do matki. Chciałem zasiać ziarno wątpliwości w umyśle Juno i postawić ją w sytuacji bez wyjścia. Zgodnie z zasadami organizacji, agent, który ujawni tajemnicę, musi zostać torturowany i wyeliminowany. Mój plan był prosty. Chciałem zobaczyć, czy Juno jest na tyle bezwzględna, by zabić własnego syna. Następnego dnia ja i Rebecca obserwowaliśmy mieszkanie Olivera. W środku wewnętrznie rozdarta Juno próbowała dowiedzieć się, czy Oliver ją zdradził. Zapytała wprost, czy pracuje z senator Dawson i czy ujawnił tajemnicę Cadiz. Oliver przysiągł, że nie pracuje z senator, ale przyznał, że powiedział mi, że to Juno mnie wrobiła 9 lat temu. Wyznał również swoją rolę w zamachu na Karpowa i śmierci informatora CIA. Juno była wściekła na brawurę swojego syna, ale w końcu był to jej syn. Nie mogła go zabić i postanowiła zabrać go do kwatery głównej Cadiz, aby załatwić sprawę dyskretnie. Kiedy odjechali, ja i Rebeka włamaliśmy się do mieszkania. Zainstalowaliśmy wyrafinowane urządzenie, które kopiuje technologię Cadiz. Naszym celem było nie tylko śledzenie Olivera, ale także doprowadzenie go do paranoi. Wiedziałem, że gdy Oliver znajdzie urządzenie, uzna, że zainstalowała je jego matka, co sprawi, że poczuje się zdradzony. Kiedy ja i Rebeka wyszliśmy, Oliver znalazł ukryte urządzenie. Tak jak przewidywałem, Oliver natychmiast podejrzewał Juno i obawiał się, że jego los będzie taki sam jak wszystkich innych zdrajców, którzy zostali straceni. W międzyczasie udałem się do senatora Dawsona w spa. Wręczyłem senatorowi fałszywą teczkę dotyczącą Cadiz i poprosiłem go o przekazanie jej swoim podwładnym. Podejrzewałem, że Juno ma szpiega w zespole senatora i to był jedyny sposób, aby go znaleźć. Senator był nadal sceptyczny, ale ciekawość wzięła górę. Tak jak przewidywałem, szpieg w zespole senatora natychmiast przekazał fałszywe informacje Juno. Po wysłuchaniu raportu, podejrzenia Juno wobec Olivera jeszcze bardziej się nasiliły. Jej asystentka zasugerowała nawet jego zabicie. Ale Juno nie była jeszcze gotowa na taki krok. Zamiast tego nakazała asystentce wysłanie Lee, by mnie wytropił, sądząc, że ukrywam się gdzieś w pobliżu kwatery głównej. Następnie Juno desperacko zadzwoniła do swojego byłego męża po radę. Powiedział, że Oliver jest zbyt miękki dla świata szpiegów i zasugerował, by odesłała go do domu w Londynie, co tylko jeszcze bardziej zirytowało Juno.
Uciekając, Rebecca i ja wreszcie miałyśmy szansę żyć jak prawdziwa rodzina. Gotowałyśmy razem i spędzałyśmy czas na robieniu rzeczy, których brakowało nam przez te 9 długich lat. Podczas naszego wspólnego czasu Rebecca otworzyła się przede mną, pytając, jak może przestać zabijać. Czuła, że jej człowieczeństwo zanika z każdą zabitą istotą. Powiedziałam jej, że nie ma lekarstwa na duszę zabójcy. Jedynym sposobem, aby odzyskać swoje człowieczeństwo, jest życie zwyczajnym życiem, takim, w którym nie będzie musiała się bać. Po tej szczerej rozmowie Rebecca zaczęła tworzyć nową bombę do swojego następnego planu. W międzyczasie, o czym nie wiedzieliśmy, Lee odkrył nasze schronienie i czaił się w pobliżu. W tym samym czasie Juno podjęła ostateczną próbę uratowania swojego syna, błagając Olivera, aby opuścił Koreę Południową i podjął pracę jako bankier w Londynie, tak jak jego ojciec. Wiedziała, że jeśli zostanie, inni agenci Cadiz go zabiją za ujawnienie sekretu. Ale Oliver odmówił, uważając pracę bankiera za tchórzostwo. Nadal chciał udowodnić, że jest godny Cadiza. W chwili rozpaczy Oliver wybiegł z mieszkania. Ale gdy wsiadał do samochodu, nie zdawał sobie sprawy, że podłożyłem tam bombę. Rebecca i ja podążyliśmy za nim, zwabiając go na odludzie. Z daleka unieszkodliwiłem samochód Olivera. Kiedy Oliver wysiadł, bomba wybuchła, a samochód stanął w płomieniach. Przerażony Oliver natychmiast uznał, że to jego matka próbowała go zabić. W tym momencie jego lojalność wobec Juno została złamana i postanowił zdradzić ją całkowicie, współpracując z senatorem Dawsonem. Oliver obiecał ujawnić wszystkie zbrodnie matki w zamian za ochronę ze strony senatora, FBI i CIA. Wkrótce potem senator Dawson uzyskał wszystkie potrzebne mu informacje wywiadowcze. Podziękował mi i jako dowód wdzięczności obiecał, że nie aresztuje Rebecci za jej rolę w zabójstwie Karpowa. Czując, że odnieśliśmy małe zwycięstwo, Rebecca i ja uczciliśmy to. Ale nasza radość nie trwała długo. Lee i grupa agentów Cadiz zastawili na nas zasadzkę, zmuszając mnie do wysadzenia budynku, aby uciec. W chaosie udało mi się uciec, ale Lee schwytał Rebecce. W desperackiej próbie jej ratowania ukradłem motocykl i ruszyłem w pościg. Ale utknąłem w korku i zgubiłem samochód Lee, nie udając się uratować mojej córki. Z rękami związanymi Rebeka została przyprowadzona przed Juno. Niezależnie od tego, co się stało, Juno czuła do niej głębokie emocjonalne przywiązanie. Chciała zabić Rebecce za zdradę, ale część niej nie mogła tego zrobić. Zamiast tego próbowała zwabić ją z powrotem do Cadiz, ale Rebecca była zbyt sprytna, by wpaść w pułapkę Juno. Juno próbowała mnie i Rebecce podzielić, mówiąc, że mam już nową rodzinę i nigdy tak naprawdę o nią nie zadbam. Ale Rebecca przejrzała kłamstwo. Udawała niewinność i powiedziała Juno, że chce wrócić, wykorzystując tęsknotę Juno za lojalnością. Juno przekonała ją, by opuściła siedzibę, właśnie gdy senator Dawson i FBI przygotowywali się do szturmu na budynek. W tym samym czasie wróciłem do bezpiecznego domu, aby znaleźć Yunju. W desperackim momencie błagałem teścia o pomoc. Potrzebowałem broni i armii, by stawić czoła Juno i całej jej organizacji. Jako znany boss mafii, mój teść miał wszystko, czego potrzebowałem.
Ale nie oddałby tego za darmo. Zgodził się mi pomóc pod jednym warunkiem. Musiałbym mu pomóc w przyszłych nielegalnych transakcjach. Pomimo wahania, zgodziłem się. Bez chwili wahania, mój teść dał mi wszystko, o co prosiłem. Z nową armią i arsenałem rozpocząłem pełną ofensywę. Zniszczyłem system transportowy, aby zastawić pułapkę na konwój Juno, zmuszając ich do udania się na odległy obszar, z dala od miasta. Gdy tylko dotarli, moi ludzie zaatakowali zewsząd, rozbijając siły Juno. Lee został wysłany, aby zająć się zasadzką. Ale ja stanąłem z nim twarzą w twarz. Stoczyliśmy ostateczny, brutalny pojedynek jeden na jednego. Chociaż byliśmy sobie równi, moje doświadczenie i spryt dały mi przewagę. Pokonałem Lee, kończąc naszą waśń. W międzyczasie Rebecca zdołała uciec i pokonała wszystkich strażników Juno. Udało jej się obezwładnić Juno, ale nie mogła zadać ostatecznego ciosu. Kiedy przybyłem, aby ją wykończyć, Rebecca powstrzymała mnie, mówiąc, że Juno jest już zrujnowaną kobietą, która straciła wszystko. Chciała, aby żyła z konsekwencjami swoich czynów. Zgodziłem się, pozostawiając Juno losowi. Rodzina była wreszcie bezpieczna. Z drugiej strony, Juno wróciła do Ameryki jako złamana kobieta, podczas gdy jej syn Oliver został aresztowany przez FBI jako kluczowy świadek jej zbrodni. Moja rodzina i ja w końcu mieliśmy szansę na normalne życie. Usiedliśmy do uroczystej kolacji, a po raz pierwszy Yunju i Rebecca złączyły się jako prawdziwa matka i córka. Ale czułem niepokój. Mam przeczucie, że ten spokój to dopiero początek czegoś znacznie większego. Po kolacji Yunju i Rebecca poszły do łazienki i nie wróciły. Kilka minut później znalazłem Yunju leżącą na podłodze, z krwawiącą śmiertelną raną na szyi, podczas gdy Rebecca zniknęła. Historia kończy się wielkim znakiem zapytania. Czy Rebecca zabiła swoją macochę, czy to kolejny spisek Juno? To koniec mojej historii, pamiętajcie o subskrypcji kanału i włączeniu powiadomień. Dziękuję za oglądanie do końca i do zobaczenia wkrótce.